Tutaj widać Andrzeja nowe nabytki.
Cyfra.
6 Han ma. Cichle ma 3. I co tu jeszcze jest? Krynie cichla.
Kupa gówna.
I kupa gówna. Sum, który żywi się powietrzem, no może wodą bardziej. Wodą, bo on nic nie je. No tam są Hanki. Nie mylić oczywiście z Hanką Sawicką.
Nie pieprz bzdur.
No tu jest Andrzej. Oj, trochę ciemno się zrobiło. Ciemność, widzę ciemność.
Dobra, już daruj sobie.
O.
No bujaj się, krótko mówiąc.
Możemy tu postawić?
Nie.
No. Okej. Andrzej się zawstydził.
Chomiczówka, chomiczówka, pierwsze wino, pierwsza wódka. Chomiczówka, chomiczówka, pierwsza dziewczyna, pierwsza lówka. Pierwsze imprezy, chlanie na balkonach, pierwsze próby z zespołem rockowym, pierwsze w życiu poważne rozmowy, pierwsze pomysły, co tu dalej robić, pierwsze porażki i pierwsze sukcesy, pierwsze życiowe prawdziwe.
Gówniana robota.
Stresy, pierwsze zazdrości, pierwsze miłości, pierwsze podruchy oddane kości, pierwsze papierosy przy automacie, pierwsze pornosy w czyjejś chacie, pierwsza śmierć widziana na własne oczy. Chomiczówka, chomiczówka, pierwsza dziewczyna, pierwsza wódka.
Patrz, patrz.
Chomiczówka, chomiczówka, pierwsza motorynka, sztuka, nówka, pierwsza saletra, asfaltu wybuchy, pierwszy szpan na zagraniczne ciuchy, pierwszy zegarek elektroniczny, pierwszy kontakt z dziewczyną fizyczny. Chomiczówka, chomiczówka, Brater Izabelin Gustaw. Chomiczówka, chomiczówka, wysypisko radiowo, lotnisko BMW. Chomiczówka, chomiczówka, tutaj przedszkole, szkoła 106. Chomiczówka, chomiczówka, pod hutą liceum i zawodówka. Roztrzaskany szybowiec na bloku, samobójczy skok zakochanej pary. Nie do wiary, rentnia baraku na tyłach kościoła. Te butelki na zapleczu sklepu zbierany kapten do słoików. Pierwszy w rodzinie drogowy wehikuł. Nie ma już chomiczówki sprzed lat. Wspomnień czat wali w głowę jak ołowiany grad. To prawda, minęło już przecież kilkanaście lat. Czasu szmat, życia szarej codzienności bat. Nagle spadł, zabierając przeszłość tamten świat.
Niestety musimy złapać Hannę z konieczności, ponieważ została pogryziona przez
Bez komentarzy.
Policjant z psem.
małą pawioką. Już chyba nie przeżyje.
Za chwilę powinni się zatrzymać.
Zobaczymy, co się będzie działo.
Teraz.
Płynie, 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 fiksuje.
Policjant wycelowaną broń. Jeden radiowóz z przodu i dwa z tyłu.
I co?
Obserwuj pasażera, ma broń.
Chyba się ryby ją boją.
Policjanci każą mężczyznom wysiąść z samochodu.
Nie no, nie róbcie jaj.
Jeśli którykolwiek z nich wymierzy w funkcjonariusza, ten stanie przed dylematem strzelać czy nie. Kierowca wysiadł. Co robi pasażer? Nic, siedzi. To najbardziej niebezpieczny moment, jako że broń widziano właśnie u pasażera. Załoga Orła ostrzeże policjantów, jeśli mężczyzna po nią sięgnie. Pasażer wysiadł.
No, taka mała się nie bała, ta się boi.
Jest jeszcze ktoś? Nie widzę. Uważaj, ktoś może leżeć z tyłu. Stąd nie zobaczy. Też nikogo nie widzę. Lecz to, że nikogo nie widać, nie znaczy, że nikogo nie ma. Policjanci stoją na czujnikach, Domniemanemu złoczyńcy wejść
Jednym słowem kicha. Biała złapała tą Hannę, a niestety nie udało się tego nakręcić.
Powiadom policjant, jeśli Kolejne zgłoszenie. W Bombaj mężczyznę przejechał tango.
Coś tam żuje.
Co z lukiem?
Wypluje czy nie wypluje?
Załoga wciąż nie wie, czy ma go szukać. Teraz na pewno poleci.
I ta też ma kulkę jakąś w gębie. Dwie chyba złapała.
Więc.
<laughs> Nie może ich zjeść dwie. Ale się napchała, ale głupia ryba.
Niemniej jednak irytuje. Mija 10 minut. Czyżby teraz? Na pewno leci.
To jakie one zachłanne są, ja nie mogę.